Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Medycyna według kazania na górze, tłumaczenie Romana Nachta, zresztą świetne. Książka, która bardzo wiele wyjaśnia, właściwie obowiązkowym podręcznikiem, dosłownie podręcznikiem, aby wiele rzeczy zrozumieć, zastosować i żyć w pełni radości, w tym zbalansowanym stylu życia. To zdecydowanie to jest jedna z wielu książek, ale na pewno jedna z podstawowych, które warto zdecydowanie. Otóż w tej książce przed chwileczką doczytałem i tutaj z wielką przyjemnością pozwolę sobie zacytować pewien bardzo istotny fragment, który powinien bardzo wielu dać wiele do myślenia. Otóż dział, którym tytułem jest Wymiar liczb i ilości. W nawiązaniu powiedzmy to, co tam z tyłu widzisz również biorezonans. I często, kiedy ktoś do nas przychodzi, czy na biorezonans, czy analizę metodą suchej kropli krwi, czyli omega sześć, omega trzy, czy też powiedzmy aura, czakry, sole Schusslera, prawda, kwiaty Bacha, homeopatia kreatywna i wiele, wiele, wiele różnych fajności. Jedną z najważniejszych rzeczy, którą od razu sugerujemy, podpowiadamy, że to nie jest tak, że jak przychodzisz, robimy ten biorezonans, jakkolwiek byśmy to zdefiniowali, praca częstotliwościami, synchronizacja wibracji i tak dalej i tak dalej, że my nie szukamy choroby, my szukamy parametrów, które mówią o tym, że twój organizm, ta cudowna, wspaniała konstrukcja uruchamia w wielu sytuacjach programy naprawcze i o tym warto wiedzieć, niekoniecznie trzymając się właśnie wymiaru liczb i ilości. I teraz słuchaj uważnie. Otóż stwierdzono, że obiektywne parametry, w cudzysłowie obiektywne parametry, że nie owe obiektywne parametry, mówimy o różnego typu badaniach laboratoryjnych i tak dalej i tak dalej, cholesterole, niecholesterole, ciśnienia i tak dalej i tak dalej, że to nie owe obiektywne parametry, lecz subiektywna świadomość stanu samopoczucia ma zasadnicze znaczenie dla obliczenia, powiedzmy, średniej długości życia. I teraz słuchaj uważnie. Ludzie, którzy byli przekonani, iż mimo swej dolegliwości, diagnozy, prawda, są właściwie zdrowi, a niech se tam diagnoza będzie, żyli niezależnie od uzyskanych wyników przeprowadzonych badań, od owych obiektywnych, w cudzysłowie, parametrów, o wiele dłużej od tych, którzy, i tutaj szczególnie zakodować warto sobie informację, którzy jak króliki sparaliżowane obecnością węża wpatrują się jak zahipnotyzowani w wyniki laboratoryjnych badań. Nie bez powodu stosuje się takie myki jak mammografia, oczywiście za darmo. Dbamy tutaj o to, żebyś była kobieto zdrowa, że Badanie prostety za darmo, czterdzieści plus i psychoza, i diagnoza, i, i tego typu rzeczy. Te diagnozy często są właśnie nieuleczalne, w odróżnieniu od tego, co tutaj jest zacytowane. Tu jest masę różnych wspaniałych podpowiedzi, podkreślam, medycyna według kazania na górze i to są mechanizmy, które absolutnie w Biogabinecie Terapii Naturalnych wiem, w taoria kropka p l, tam wszędzie, gdzie czy warsztaty, praca z emocjami, cudowne historie się dzieją, kiedy pracuje się z emocjami i rozumie się pewne rzeczy, jak rozumie się w którymś momencie kwestie wdzięczności, miłości i tak dalej i tak dalej itp. To są wszystko cudowne historie, one wspierane są właśnie tą książką i oczywiście te nasze działania tutaj zawsze podpowiadamy w taki sposób, aby czy nasz transfer zdrowia, to opracowanie, które dokładnie wypunktowuje, cóż ty w domu zaczniesz czynić, diagnozować siebie, sprawdzać siebie w konsekwencji mówisz, wow, potrafię sobie sam czy sama w domu poradzić w warunkach domowych, gdzie wtedy żyjesz dużo fajniej, twoje samopoczucie jest rewelacyjne, a mówiąc fajniej, również mam na myśli dużo taniej nieporównywalnie, biorąc pod uwagę tą stricte materialną sferę tego, że trzeba iść na przykład do apteki i płacić comiesięczny abonament, prawda, albo wchodzić w jakieś skrajne suplementacje, one są potrzebne absolutnie, bo jedzonko zdecydowanie jest no, drastycznie niskiej wartości, jeśli w ogóle można użyć takiego pojęcia. Jedzenie to jest jedzenie z żywnością, w większości nie ma wiele wspólnego, ale są rozwiązania bardzo proste na to wszystko i ty, ty potrafisz to zrobić. My podpowiadamy ewidentnie, jak sobie spokojnie radzić, a potem możemy wspólnie gdzieś zrobić fajny firewalking, chodzenie po rozżarzonych węglach, czy wiele, wiele cudowności takich, które mówią, wow, ale fajne towarzystwo, fajni ludzie, pobawiłam się, potańczyłam, przeżyłam cudowności medytacyjne, takiej w konsekwencji dających to, że zaczynam wreszcie żyć, a nie bawić się jak te króliki zahipnotyzowane wężem, a wielu ludzi właśnie tymi diagnozami. O Boże, diagnozy. Hm. Baw się dobrze, do miłego. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Ten Szymon od Elżbiety. Do miłego.